Gala Ledwo Legalne 4 zbliża się wielkimi krokami. Jednak przed 8 czerwca najważniejsze wydarzenie show w kwietniu, Ewenement Haze. Na miejscu 10. Początek z grubej rury. Tak można określić walkę rozpoczynającą galę Ewenement Haze. Gustaw kontra Samson kontra Schreiber.
Co teraz? Podwójny Czy...
Dropkick!
Tak jest! Samsona w Gustawa. Neckbreaker i Ding!
Pokazuje się ktoś z wyższej strony. Właśnie w tym momencie mamy meksykański standoff w wykonaniu trzech zawodników. Czopy jeden na drugiego, na trzeciego. I Samson z trzeciej liny na Schreiera.
Piękny splash w jego wykonaniu, ale co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czemu tak?
Gustaw przejmuje pin, zdobywając zwycięstwo.
Na miejscu 9. Kwasowy Mesjasz już nas przyzwyczaił, że chore i ryzykowne akcje to jego specjalność. W walce z drabinami nie mogło być inaczej. Zobaczcie sami.
Ręki, nie rób tego! Na Rafiego przez stół! O mój Boże!
Goblin jest zbyt szalony na to. On nie mógł zaprzepaścić takiej okazji.
Na miejscu 8. Jak już była mowa o chorych akcjach, nie mogliśmy zapomnieć o najbardziej hardkorowym face to face w historii PPW, bo z udziałem świetlówek między Żelaznym Lwem a polskim Adonisem.
Z boku już nikt brać udziału i
Mamy świetlóweczkę! Proszę Państwa!
Jarzeniówka rozświeciła się na głowie. Brutalne ataki. Szkłem. Czy te świetlówki kiedyś się skończą?
Na miejscu 7. Ewenement Haze to nie tylko hardcore, to również słodkie chwile. Na przykład debiut najsłodszego i jednego z najlepszych tag teamów w Europie, Pure Gold. Gabriel Quinn i Vic Golden. Jeszcze raz witamy w ewenemencie.
Wiele kilogramów, wiele siły, ale o, Vic Golden wspaniale. Armbar jeden, drugi. I czy tak jest?
Przewagę dla tych bardziej masywnych zawodników. Natomiast można to nadrobić aerodynamiką. Mamy to!
Próba zakończenia walki, Joshua dalej leży za ringiem. Czy mamy to? Tak jest, Pure Gold wychodzi zwycięsko.
Na miejscu 6. Jeżeli rzucać pracę, to na całego. Z tego założenia wyszedł kapitan Bazuka, kończąc z byciem ochroniarzem Mandeca, jak i kończąc z samym Mandecem. Śmieci same się nie wyrzucą.
Co? Kapitan Bazuka buntuje się przeciwko Mandecowi, że nie będzie w zmowie z Mr. Zetem. Póki co piękny elbow zakłada swojemu byłemu partnerowi wór na głowę.
Na miejscu 5. Właśnie takich wejść w walkach drużynowych fani, jak i sama federacja chce oglądać. Jak najwięcej. Perfekcja, nic dodać, nic ująć.
I czy teraz będzie piękne? I hot tag! Mamy to! Gabriel Quinn Unik. A, pierwsze piękne uderzenie, drugie uderzenie. Co dla nas szykuje Gabriel Queen i kolejny elbow w narożniku.
Forearm w narożniku.
Ścisnął i... Oh my god, oh my god, jak on to robi! Jak on go wyniósł!
Na miejscu czwartym zaoranie dominikańskiej zmowy czy Łysa Bania. Przed takim dylematem stanął Biesiad Strong w walce z Rambo. Prawdopodobnie najlepsza walka kwietniowego show, w rezultacie której zobaczymy ponownie walkę Biesiada z Real Dealem Mr. Z.
Próba body slamu i mamy body slam na krzesła.
Biesiada i teraz próba...
Buckshot Lariat.
Tak jest, ale nie, w sumo nie ma takich uderzeń w plecy, jak zrobił Rambo i Rambo! Jezu, suplex! Kosze na śmieci, Biesiada, ale nie...
To musi być i tak, Swanton Bomb! Czony trochę śmietnik.
Dwóch na jednego, to banda łysego, ale tym... Oj, czy to teraz?
Swanton Bomb! Raz, dwa!
Mamy to! Biesiad, zwycięzcą tego pojedynku!
Na miejscu trzecim kwasowy Mesjasz po walce miał zamiar zajarać co nieco razem z Benem i naszymi fanatykami. Jednak pojawienie się smutnych panów uniemożliwiło świętowanie Dnia Świętego.
Kto przerwał? Kto przerwał tę ceremonię? Goblin dostaje wiadrem w głowę. To Gustaw! Gustaw, proszę cię! Już mieliśmy jednego zawodnika, który utrudniał nam zioło.
Jeśli byłbyś tak miły, to chciałem ci się zrewanżować na następnej gali. I znaj moją litość, kolego. Wybierz sobie stypulację i niech to będzie hardcore mecz.
Na miejscu drugim. Jakby mało było pokurwionych akcji tego wieczoru, krwisty zgon sędziego Cornela doprowadził do najbardziej zaskakującego momentu gali. Pojawienie się samego Johnny'ego Blade'a, który został sędzią specjalnym walki wieczoru, co Dobroniakowi bardzo się nie spodobało.
Ty skurwysynu tam backstage! Chowasz się tam! Ja cię kurwa zabiję tak, jak ja bym zabiję go jeden raz! Ty bajzarskie bałwany chujowe wszyscy wy jesteście! To jest dupa! Reguły dupowe polskie!
Przedmiotem i teraz Jarzeniuwa, Jarzeniuwa, aj, rozbitał ciało Johnny'ego. Naszego pana z Ukrainy, ale co robi Stanisław? O co chodzi? Koniec? Czy to koniec?
Czy to się liczy?
Tak jest, to koniec, mamy gong!
Stanisław Pan Dobroniak sam odklepał swoje zwycięstwo.
Na miejscu pierwszym, co tu dużo mówić, to jest kwintesencja Ewenement Haze, jak i całego PPW. Chaos, przemoc, kult, prawdziwy polski wrestling.
Próba powerbombu lub tudzież tego typu, tak jest. Ale kto wchodzi do ringu? Kto wchodzi do ringu?
Pandemonium!
Biesiad Strong nie da tak łatwo Mister Zetowi wygrać w nieczysty sposób tego starcia i jest niestety obijany, ale publika szaleje, publika jest szalona, co tu się dzieje?
To
Goblin! Mamy też Goblina!
Goblin odpowiada na wcześniejsze wyzwanie Gustawa, rzucając mu krzesłem w twarz!
I teraz się to wyrównuje, starcie się wyrównuje. Mamy 3 na 3.
Jeżeli chcecie zobaczyć galę na żywo, nie ma żadnego problemu. Zapraszamy na Ledwo Legalne 4 8 czerwca. Link do biletów w opisie.
Jest z nich najwyższy, będzie miał najłatwiej wspiąć się nad...
Oj!
O! I mam...
Co się...
Wywrócona drabina.
Drabina się wywróciła, ponownie zawiesza je na szczycie, no powiem, naprawdę bardzo rzadka sytuacja, ale ewenement trwa.